Jak obliczyć koszty sądowe w sprawach cywilnych? Postępowanie sądowe w sprawach cywilnych wiąże się z obowiązkiem poniesienia szeregu kosztów sądowych. Sprawę rozpoczynamy od złożenia pozwu, który podlega obowiązkowej opłacie. Jest to jeden z najbardziej oczywistych rodzajów kosztów, którego zwrotu możemy się domagać w sądzie. Istnieje jednak szeroki katalog innych opłat, o których zwrot, których strona wygrana może wnioskować. Jakie zatem są te inne koszty sądowe w sprawach cywilnych? Kto ponosi koszty sądowe w sprawach cywilnych? Koszty w postępowaniu cywilnym ponosi przegrany. Jednak nie wszystkie wydatki poniesione w związku z prowadzeniem sprawy będą zwracane osobie, która wygrała sprawę. Kwestię obowiązku strony, która przegrała sprawę, czyli zwrot kosztów przeciwnikowi na jego żądanie, regulują przepisy Kodeksu Postępowania Cywilnego. Wlicza się w to koszty procesu prowadzonego przez stronę osobiście lub przez pełnomocnika, reprezentację adwokata i jego wynagrodzenie, jednak nie wyższe niż stawki opłat określone odrębnymi przepisami. Zatem, drodzy Państwo, nie bójmy się, że dany pełnomocnik drugiej strony w momencie, gdy przegramy postępowanie, naliczy sobie e, niebywałe, horrendalne opłaty, ponieważ jest to regulowane przepisami prawa. Kolejno, wysokość kosztów stawiennictwa strony, utraconego zarobku oraz inne wydatki poniesione w toku sprawy, koszty biegłego, w tym także koszty mediacji prowadzonej na skutek skierowania przez sąd. Wysokość opłat sądowych w poszczególnych sprawach bardzo się różni i w zależności od wartości przedmiotu sporu, rodzaju sprawy, samo rozpoczęcie procesu wiąże się z opłatą od pozwu, która może wynosić na przykład od trzydziestu złotych nawet do stu tysięcy. Sposób naliczania opłaty został tak skonstruowany, by zniechęcić obywateli do prowadzenia przedłużających się, niezasadnych bądź fikcyjnych procesów. Rodzaje kosztów sądowych. Koszty sądowe w sprawach cywilnych są rodzajem kosztów procesowych, których zwrotu możemy się domagać. Ustawa o kosztach sądowych w sprawach cywilnych określa bowiem zasady i tryb pobierania opłat sądowych w sprawach cywilnych. Ustawa ta określa również zasady ich zwrotu, wysokości oraz przypadki, w których można zwolnić się od ponoszenia kosztów w sprawach cywilnych oraz sposób ich umarzania.
Możliwe jest również rozłożenie na raty i odraczanie terminu zapłaty należności sądowych. Zwrot kosztów sądowych obejmuje opłaty i wydatki, e, które poniesione zostały w związku ze wszczęciem i prowadzeniem sprawy. Oznacza to, że należy w pierwszej kolejności ponieść wydatki osobiście i domagać się dopiero ich zwrotu wraz z rozstrzygnięciem sprawy. Dlatego miejmy też świadomość, że może to być e, długotrwały proces. Opłaty sądowe podlegają w szczególności opłacie podlegają pozwy, apelacje, zażalenia, skargi kasacyjne, sprzeciwy od wniosku, zarzuty od nakazu, wnioski o wszczęcie postępowania nieprocesowego, wnioski o wpis i wykreślenie księgi wieczystej i wiele, wiele innych czynności. Zasadniczo wyróżniamy trzy rodzaje opłat sądowych. Pierwsza jest to opłata stała, druga to jest opłata stosunkowa i trzecia jest to opłata podstawowa. E, opłatę stałą pobiera się w sprawach o prawa niemajątkowe oraz ze wskazanych w ustawie niektórych sprawach o prawa majątkowe i wysokość tych opłat stałych może wynosić od trzydziestu złotych do pięciu tysięcy. Drugi rodzaj opłat, czyli opłatę stosunkową, pobiera się w sprawach majątkowych i tutaj wynosi ona pięć procent wartości przedmiotu sporu lub wartości zaskarżenia. Wartość opłaty w zależności od sprawy może wynosić od trzydziestu złotych nawet do stu tysięcy. Do rodzaju opłat stosunkowych należy również opłata tymczasowa. I tego rodzaju opłatę wnosi się dla przykładu w sprawach o prawa majątkowe, gdy nie można ustalić wartości przedmiotu sporu w chwili wszczęcia postępowania. Wysokość takiej opłaty tymczasowej waha się w granicach od trzydziestu do tysiąca złotych, a w postępowaniach grupowych od stu do dziesięciu tysięcy złotych. Trzeci rodzaj opłaty jest to opłata podstawowa, którą pobiera się w sprawach, w których przepisy nie przewidują ani opłaty stałej, ani opłaty stosunkowej, ani opłaty tymczasowej. Wysokość opłaty w zależności od sprawy ustala sąd, nie może być natomiast niższa niż trzydzieści złotych. Wysokość opłaty sądowej różni się również w zależności od rodzaju sprawy, co wiąże się z wysokością kosztów podlegających zwrotowi. W przypadku po pierwsze pozwów i pozwów wzajemnych oraz wniosków o wszczęcie postępowania nieprocesowego należy uiścić sto procent opłaty sądowej. Punkt drugi. W przypadku wniesienia zarzutów od nakazu zapłaty wydanego w postępowaniu nakazowym należy uiścić siedemdziesiąt pięć procent opłaty sądowej.
Punkt trzeci. W przypadku sprzeciwu od wyroku zaocznego oraz od wniosku o uchylenie europejskiego nakazu zapłaty należy uiścić pięćdziesiąt procent opłaty sądowej. Punkt czwarty. W przypadku pozwu w postępowaniu nakazowym oraz elektroniczny, w przypadku elektronicznego pozwu w postępowaniu nakazowym należy uiścić dwadzieścia pięć procent opłaty sądowej. I punkt piąty. W przypadku interwencji ubocznej oraz zażalenia należy uiścić dwadzieścia procent opłaty sądowej. Jak uiszczane są koszty sądowe w sprawach cywilnych? Niezależnie od tego, w jaki sposób opłaciliśmy sprawę w sądzie, możemy domagać się jej zwrotu. Istnieje kilka możliwości uiszczenia opłaty sądowej. Można tego dokonać na przykład przez tak zwane znaki sądowe, czyli znaczki odpowiedniej wartości, które są naklejane na pismo, które następnie składa się w sądzie. Te znaczki zakupione są w kasie sądu lub niektórych bankach. Możliwość druga, dokonanie wpłaty pieniężnej w kasie sądu. W tym przypadku niezbędne jest już posiadanie gotowego pozwu, który posłuży do wypełnienia pokwitowania wpłaty przez pracowników kasy sądu. I w, w czasie właśnie pandemii to rozwiązanie nie było praktykowane. Możliwość trzecia uiszczenia, e, uiszczenia tych kosztów sądowych to jest po prostu przelew na konto bankowe sądu. Numery kont są dostępne na stronach internetowych wszystkich sądów. Przy wpisywaniu tytułu opłaty należy pamiętać o numerze wydziału, do którego kierowane jest pismo, rodzaju sprawy, czy na przykład jest to pozew, y, określeniu uczestnika, czyli osoby, która opłaca sprawę, lub, nazwy, lub wpisaniu nazwy firmy. W takim przypadku do pozwu należy załączyć potwierdzenie uiszczenia opłaty, bo inaczej sąd nas wezwie zapewne do wyjaśnień. Bardzo dobrym sposobem jest też wpisywanie sygnatury. Często też pojawia się wątpliwość, a zarazem pytanie, co z kosztami profesjonalnego pełnomocnika. Jedną z kategorii kolejnych kosztów sądowych w sprawach cywilnych, których można się domagać, są koszty związane z udziałem pełnomocnika. Jeżeli strona wygrana była reprezentowana przez profesjonalnego pełnomocnika, należy się jej zwrot kosztów zastępstwa procesowego. Te stawki, ten taryfikator ujęty jest również w zapisach ustawowych. Co jeszcze jest bardzo ważne? Na przykład zwrot wysokość utraconego zarobku. Stronie wygranej na żądanie może zostać przyznane również odszkodowanie za zarobek utracony z powodu stawiennictwa się na wezwanie sądu, ponieważ w tym czasie nie może pracować. Wynagrodzenie takie przyznaje się w wysokości udowodnionej przeciętnej dziennej stawki.
Jednak nie więcej niż cztery przecinek sześć procent kwoty bazowej dla osób zajmujących stanowiska kierownicze państwowe, którą, której wysokość określa ustawa budżetowa. Dla przykładu, żebyśmy mieli świadomość, o jakiej kwocie mówimy, w dwa tysiące dziewiętnastym roku limitem była kwota osiemdziesiąt dwa przecinek trzydzieści jeden złotego. Co jeszcze jest istotne? Jakie, oczywiście, Szanowni Państwo, no istnieją jeszcze dodatkowe kategorie tych kosztów. Przedstawiłam Państwu jedne z najistotniejszych rodzajów kosztów sądowych w sprawach cywilnych w podziale na ich rodzaje. Zawsze to, co, o czym należy pamiętać przed wszczęciem postępowania, to jest analiza trybu, w którym Państwo będziecie to robić, oraz przeliczenie wysokości opłat sądowych. Jak obliczyć koszty sądowe w sprawach cywilnych? Postępowanie sądowe w sprawach cywilnych wiąże się z obowiązkiem poniesienia szeregu kosztów sądowych. Sprawę rozpoczynamy od złożenia pozwu, który podlega obowiązkowej opłacie. Jest to jeden z najbardziej oczywistych rodzajów kosztów, którego zwrotu możemy się domagać w sądzie. Istnieje jednak szeroki katalog innych opłat, o których zwrot, których strona wygrana może wnioskować. Jakie zatem są te inne koszty sądowe w sprawach cywilnych? Kto ponosi koszty sądowe w sprawach cywilnych?